Książulo wplątał się w tarapaty i musiał wydać oficjalne przeprosiny, po tym jak nazwał pizzerię złodziejami, a ludzie stają po jego stronie. Wyciekło nagranie, na którym Popek zabawia się z psem i raper odniósł się do sprawy. Przepraszam. Dodatkowo przegadamy o co chodzi w uniwersum ostatnich dram Multiego. Wojtek Gola zrobił wariograf dementujący, że jest bisksem i popłakał się jak zobaczył rezultaty. A na koniec Łokik nałożył kolejną rekordową karę. Zacznijmy od czegoś zabawnego, bo na kanale GOATS pojawił się odcinek, gdzie Wojtek Gola został poddany badaniu wariografem. Dla kontekstu, jak ktoś nie wie o co chodzi. Od kilku lat na wykopie krąży mem wokół Wojtka Goli, że jest biseksualny i lubi facetów. Zarzucał mu też to m.in. świętej pamięci Dawid Ozdoba. I może powiesz, że jesteś biseksem, czy też będziesz konał, że nie. A wykopki znajdują jakieś jego stare występy w Warsaw Shore, które mają podtrzymać teorię o biseksie. No, Na to jest Na w odcinku towarzyszyli mu Boxdel Wardenga i jego 15 lat młodsza partnerka Sophie, która jak się ostatnio dowiedzieliśmy ma podobną przeszłość do nacu, czyli występowała na kamerkach. Parę dni temu zaczęły wyciekać screeny z ukraińskich stron o treściach erotycznych, na których możemy zobaczyć dziewczynę. Jednak była ona zawsze w pełni ubrana, mimo tego, że reszta dziewczyn występujących tam była w samej bieliźnie. Sofia dosyć szybko odniosła się do sprawy w tym krótkim oświadczeniu, gdzie napisała 4 razy wystąpiłam przed kamerką na platformach streamingowych zawierających treści erotyczne, nigdy nie występowałam tam nago i nie uważam, żebym zrobiła coś złego. Ten etap życia już jest za mną, ale nie będę się tego wypierać. Głównie jak zobaczyłem nagrania z tych kamerek, to wygląda to jak typowy stream na Twitchu w 2024 roku i nie działo się tam nic mocnego. Wracając do kwestii wariografu. Golab jednym z pierwszych pytań został zapytany o jego personalne zdanie na temat powrotu Marcina Dubiela do Fame, jednak odmówił odpowiedzi. Next. Z jednej strony rozumiem tę odpowiedź, bo mają dobrą relację prywatną, natomiast jak chodzi o fame i całą działalność, to jedyna dobra odpowiedź brzmi nie. Za zbyt personalną kwestię uznał też pytanie o to, czy miał ponad 200 partnerek sekretarzowych. Zbyt prywatne. Ale gdy został zapytany, czy uprawiał w towarzystwie zawodnika fame, nie miał problemu z odpowiedzią, która była twierdząca. Tak. Ja wiem o kim mowa. Wtedy jeszcze był zawodnikiem. Podobno jeszcze w trakcie zbijali sobie żuwiki. Ja wiem. Padły oczywiście też wyczekiwane pytania o orientację Wojtka, czyli czy miał kiedyś zbliżenie intymne z mężczyzną, czy jest biseksualny, czy pytają go mężczyźni. Nie. Co by zrobił, jeśli miałby stracić cały majątek, ale uratowałby go z mężczyzną? Myślę, że gdybym to zrobiłbym się. Do końca życia źle z tym czuł. Ja bym dał się totalnie wyratuje, Żartuję, nie wstawię. tego. I odpowiedź na każde z tych czterech pytań brzmiała nie. Ich wiarygodność została potwierdzona przez gościa od wariografu. Potem Goda zareagował w dość e, emocjonalny sposób. Polały się łzy, przerwał badanie I powiedział, że męczą go takie wątpliwości, a cała sytuacja o przypuszczeniach dotyczących jego orientacji jest dla niego bardzo krzywdząca. Muszę chwilę odpocząć. Okej, okay, okej, okay. Tak bardzo to siedzi w głowie? No może... Nie, nie, mu to siedzi wykopki wario tylko wario robią wario to, nie? Ludzie jednak po tym odcinku z wariografem pozostali bezlitośni i jeszcze bardziej sobie z tego żartują. Romantyczne chwile mu się przypomniały, stąd te łzy. Ten wariograf działa na odwrót, więc nastąpił taki typowy efekt disa, czyli reagujecie na zaczepkę jakiegoś trolla. Troll widzi, że zaczepka was boli i w taki sposób automatycznie nam namnażają się podobne komentarze. Podobna sytuacja nastąpiła z Multim, ale więcej o tym za chwilkę. Teraz porozmawiamy o Uokiku, który dalej jest w gazie. Po ostatniej ogromnej karze dla T-Mobile w wysokości 25 milionów złotych za reklamę w zbadano w błąd. Zbadał sprawę jednego z największych komisów samochodowych w Polsce, czyli Auto a, a, a auto. Nie wiem, jak się czyta tą nazwę w ogóle. A z tym Wokik nałożyło łącznie dwie kary dla dealera samochodowego na łączną kwotę 72 milionów złotych. Całkiem grubo, a wszystko zaczął, że klienci byli wprowadzani w błąd przy zakupie samochodów, gdyż po zakupie dowiadywali się o dodatkowych kosztach, czyli m.in. za ubezpieczenia. Wokik oświadczenie napisał: O tym klienci mieli dowiadywać się dopiero na etapie finalizacji umowy, gdy sprzedawca automatycznie udzielał im zniżki w wysokości odpowiadającej. Składce ubezpieczeniowej, którą zobowiązani byli zapłacić. W rzeczywistości konsument nie otrzymywał rabatu. Jeśli klient zrezygnował z policji, składka była zwracana nie jemu, lecz autocentrum. Jednocześnie spółka zaniżała cenę samochodu na fakturze, co mogło mieć znaczenie w przypadku określania jego wartości lub w razie zgłaszania roszczeń reklamowych wobec spółki. Na dodatek AAA Auto. Yy... <noise> Jak można mieć taką chuj... nazwę? Firma pomijała w swoich ogłoszeniach, że za dodatkową obsługę klienta trzeba zapłacić dodatkowo 1400 zł. Oprócz samej kary komis musi wystosować przeprosiny w social mediach, ale warto podkreślić, że decyzja jest nieprawomocna i spółka może się od niej odwołać. Ostatnio na Twitterze miała miejsce dość nietypowa sprzeczka pomiędzy Multim a losowym gościem o nazwie Marek Romper Extreme, co potem przerodziło się w Multi kontra cały Twitter. Wszystko zaczęło się od wpisu Multiego, który po prostu jarał się premierom najnowszego singla ze szpakiem, Napisał tam, że to będzie jego najlepszy klip, i odpowiedział mu potężny Marek Romper Extreme. Wardenko robił takie rzeczy kilka lat temu, jak chodzenie do lasu i dawanie mrocznego. 40-latek jest bardziej do przodu od ciebie. Więc taka zwykła zaczepka z wyczuwalną nutą bólu dubska. I co dziwne, to tyle wystarczyło, żeby sprowokować Multiego, i ten mu postanowił odpowiedzieć. Ty synku komentujesz od miesiąca każdy mój post i ruch, mimo że mnie nie obserwujesz. Przyznaj się, że jesteś fanem i będzie łatwiej to przełknąć. Na Twitter Multiego Marek Romper postanowił odpowiedzieć mityczną bronią Twitterowiczów, czyli Radio. Które polega na przekroczeniu ilości polubień oryginalnego posta i pokazanie, że większość osób się z tobą zgadza. To jest taka forma pokazania, że ma się dłuższego siurka. Multi jednak dalej brnął w dyskusję i odpowiedział, że ratio dopiero rano, jak koledzy staną, żeby mogli pomóc repostować i polajkować. To był żarta, ten chłopczyk na serio podał dalej ratio na swój profil, żeby followersi pomogli. Więc Multi dał się sprowokować trollowi, i w oczach ludzi wyszedł na takiego pospinanego ziomka. I najlepszym rozwiązaniem byłoby nie dawanie mu atencji, bo ludzie na Twitterze stanęli za tym gościem, twierdząc, że Multi się. A mityczny Marek Romper Extreme go zaorał. Taki wygląd Gigacada. Sory Multi, ale nie mogę cię obserwować dalej po tym, co się wydarzyło, gość cię w... bez mydła. Haha, dostał radio i się spłakał, idź się pośmiej ze sprmy i z gówna ze swoimi dwunastoletnimi widzami. Biedny Multi. Oliwy do ognia w całej tej sprawie dodał jeszcze tweet użytkownika o nazwie Neviu, który rzucił pomówienia w stronę dziewczyny Multiego. Jak tych odpowiedzi nie napisała Zuza to ja. Chłopa co boli raty na Twitterze. Taka sama teoria została też podbita przez Twitterowego psarewo, dlaczego ona pisze z jego konta. Shini, czyli streamerka Switcha, postanowiła podpiąć się pod całą aferę i przytoczyła też swoją historię i wiadomości, do których zaraz jeszcze przejdziemy, podbijające teorię o toksyczności dziewczyny Multiego. I w Ether poszła narracja, że Zuza ma dostęp do jego kont, więc jest strasznie toksyczna i kontroluje Multiego, a sam Multi to pantofel. I na całą teorię Zuza odpowiedziała wstawiając screena DMów z Multi, który udowadniał, że to on wplątał się w wymianę z markiem Romperem. No i w sumie wyszło tak, jakby z deszczu pod rynne, bo powstała kolejna teoria, jakoby miała ona zlikować DM y z Multi bez jego wiedzy i jeszcze pokazywać jak nazywa ludzi śmieciami. Tak jak wspominałem wcześniej, do dramy podłączyła się streamer Shini, która wrzuciła ogromnego tweeta atakującego Multiego oraz Zuza. Wbiłam na jego streama, aby zapytać o gry na Nintendo. Najwidoczniej komuś się za bardzo nie spodobało, że jej chłopak pisze z jakąś inną babą. O grach na Nintendo. Potem Multi już mnie odpisywał, chyba wjechał zakaz na pisanie z płcią piękną. Uważajcie kochani na takie osoby, dużo toksyczności wprowadzają do życia i nie dawajcie byle komu dostęp do social mediów, bo zacznie głupoty pisać w waszym imieniu. Do tego wpisu dostaliśmy jeszcze wycięte screeny z czatu, jak pisała o tych grach i Zuza zwróciła uwagę, że po co ona chce to załatwiać na streamie. I po wszystkich tweetach, zarzutach oraz y, pomówieniach, Multi postanowił na to odpowiedzieć na swojej transmisji. I między innymi przyznał, że dał się sprowokować Markowi oraz odpowiadanie mu było błędem. O drugiej w nocy chłopie pisze jakąś zaczepkę, nie? Mówię, no nawet o drugiej w nocy chłop śledzi mój każdy post, a mnie śleć nawet nie obserwuje i mnie wkur... Wręczył mu jeszcze order w postaci emotki na jego czacie pod nazwą Radio. Za każdym razem, jeśli ktoś będzie chciał zasadzić mi radio na tym streamie, będzie wiadomo, kto jest k***a ku... bossem. Więc całkiem poprawnie wybrnął w tej sprawie. Potem przeszedł do sytuacji z luzią i rzekomym dostępem do jego social mediów, co oczywiście zdementował. I jakie k***a ku... pasy do moich kont, Jest jakiś pier... Ty naprawdę bierzesz, że ja bym komukolwiek dał hasło do mojego konta? I zarzucił ludziom z Twittera pomawianie i uderzanie na siłę w jego dziewczynę. Nawyzywał też użytkownika Neviu oraz Psarewo, który zrepostował posta i napisał, dlaczego ona pisze z jego konta. Podsumował też całą działalność Psarewo na Twitterze. No sądzimy, że jesteś spalony, bo jesteś farmicielem yy, kaski i który w ogóle jest, nie, nie, nie jest w stanie potwierdzić nawet czy to jest prawda i podajesz info dalej. Nie jesteś randomowym kontem na Twitterze, które nie wiem, może sobie pisać jakieś gówno, tylko faktycznie ludzie cię obserwują stary, bo myślą, że piszesz prawdziwe informacje. Skoro ten typ ma się za jakiegoś twitterowego newsera i wrzuca nowinki z internetu, to tak krzywo jest stwierdzać fakty bez poparcia dowodami, bo ktoś może go uznać za jakiś autorytet czy wiarygodny źródło informacji. Następnie Multi odnosi się do tweeta Shini, w którym powiela pomówienie na temat Zuzy. Michał stwierdził, że ta pisze tak dlatego, że nie dostała zaproszenia na serwer Minecraft, YFL SMP i do dziś ma ból dupy. Następnie przytoczył argumenty ukazujące, że nie ma zakazu na pisanie z dziewczynami. Słuchaj Shini, ja wiem, że ty masz ból dupy, że cię nie zaprosiłem na na serwer w Minecrafcie i starać się to sobie jakoś wytłumaczyć, ale może pora zastanowić się, dlaczego na przykład zapraszam Kasiks na każdą grę, dlaczego Nawcia dostała zaproszenie na Minecrafta, a nie ty, dlaczego z Mamiko gadam, gram z nią w gry, Mamiko wysyła mi prezenty do domu i jedynie jedzenie do domu. Myślisz, że Zuza na przykład jak dowiedziała się, że dostałem paczkę od Mamiko, to ją wy... do kosza, furiatko. Następnie przytoczył też osiągnięcia Shini. E, jakby osiągnięcie Shini to jest generalnie bycie znaną z tego, że właśnie w jaki sposób. Content. Gdzieś tam przez długi czas była wyśmiewana przez community uh, Industries i nazywali ją, cytuję, ja tak nie uważam, nazywali ją Świni. Pokazał też, że screen w jej twicie jest ucięty, a sama streamerka spamowała na czacie odnośnie gier na Nintendo, więc pewnie dlatego wtedy dziewczyna Multiego się zirytowała. Po całym 30-minutowym wywodzie Multiego, czyli nie odpowiedziała mu tym krótkim statementem, zarzuciła mu w nim m.in. namawianie do nienawiści. Napisałam swoje zdanie i obserwacje, nikogo nigdzie nie zwyzywałam. Można było to spokojnie zdementować i odpowiedzieć w jakiś ludzki sposób. To zamiast tego nami cisnąć, wzywać od wszystkiego, pokazując przy tym wyciągnięte z kontekstu szoty i sytuacje, aby wyjść na tego, kto ma rację. Już odbiegając, kto ma rację, a kto nie, przy takiej sytuacji zawsze wygrywa ten, kto ma większe zasięgi. I to jest przykre. No i tak nie do końca jest, w sumie zawsze wygrywają argumenty. No i tak jest się mniejszym twórcą i ma się lepsze argumenty od kogoś większego, to ludzie jeszcze bardziej za tobą stają jako słabszą osobą. Maszyni to tak chyba ogólnie że wygrywa co? Argumenty. Aha, że potężne argumenty z Maszyni. no w sumie ma trochę. <laughs> znaczy nie wiem, nie, nie przyglądałem się co ty? Podsumowując całą aferę multi gameplay Gaia, drama związana z Markiem Romperem i Radio była totalnie niepotrzebna i dziecinna. Multi sam się przyznał do błędu i wziął to na klatę. Festi Nevi i Psa zgadzam się z multi. twitterowe profile newsowe nie powinny wrzucać niesprawdzonych informacji. Przechodząc do Shini to podpięcie pod tą dramę wygląda jak taki, no trochę skok na cyferki. Michał odpowiedział jej w ciekawy sposób, ale Kurwa, ta ilość przekleństw i wulgaryzmów po prostu odbiera momentami takiej mocy i. To, że ona kurwa pier... i o tym, nie wiem po co ona to pierwszy. Jaki to jest w ogóle argument? Trochę nieprzyjemnie się tego słucha, Patusie z Głupczyc. Według statystyk, prawie 50% ludzi, którzy oglądają moje filmy, dalej nie subskrybują kanału, więc jak jesteś w tej grupie osób, subuj kanał i bądź na czasie. Dramy dramami, ale tym razem mamy naprawdę mocną aferę o pizzę, a dokładnie to pizzerię. Pomiędzy Książulem a siecią lokali Pizza na Wypasie. Jak wiadomo, kontent Książula opiera się na ocenianiu jedzenia, lokali, cateringów. I wiadomo, niektóre opinie Szymona nie spotykają się z aprobatą lokali. I tym razem też tak było, ale Książulo popełnił Jeden błąd i trochę za mocno poleciał, bo zostawił restauracji, której jedzenie po prostu źle ocenił, furtkę do batalii sądowej i cenzury jego kontentu. Opublikował film pod tytułem Siciówka ukradła logo i nazwę Małej Pizzerii. I w filmie on opisuje, że dostał wiadomość od klienta mojego biznesu, który miał zostać okradziony przez Siciówkę, która nazwała swoje lokale tak samo, czyli Pizza na wypasie, i stworzyła łudzące podobne logo do mniejszej Pizzerii. I przez przywłaszczenie sobie nazwy i idei na logo, mniejsza pizzeria miała zyskiwać straty wizerunkowe. Wskazywały na to oceny na Google. Ogóle, ponieważ klienci wystawiali negatywne opinie, które nie były skierowane do mniejszego lokalu, tylko do sieciówki. I właściciele musieli tłumaczyć, że to nie oni są tą pizzą na wypasie, od której większość kupowała. Pomiędzy dwoma lokalami miało dość do sporu, próbowali dogadać się też na drodze sądowej, lecz się nie udało. Książulo zainteresowany tematem, postanowił to sprawdzić, ale w filmie była tylko dostępna rozmowa z właścicielką lokalu mniejszej pizzerii, która przedstawiła swoją wersję wydarzeń, natomiast stanowiska od sieciówki nie usłyszeliśmy. Ludzie to włapali, że narracja filmu jest bardzo stronnicza, padały też tam naprawdę mocne słowa typu kradzież, ukradli i tak Jest to naprawdę mocnym zarzutem, takie oskarżenia mają ogromną moc, szczególnie z aktualną pozycją księżula. I bez porządnych podstaw można za takie stwierdzenia dosyć sporo zapłacić. Sieciówka szybko zareagowała na jego film, początkowo odpowiadając na swoim Facebooku. Nic w filmie, co dotyczy naszej sieci nie jest prawdą. Autorem naszego logo jest białostocka agencja Make Good, która opracowała go w 2014 roku. Sieciówka neguje postawioną tezę, że nazwa czy logotyp zostały ukradzione i zaznaczyli, że zastrzegli sobie w urzędzie patentowym swoją nazwę Logo. Odnośnie zarzutu złudnego podobieństwa, Lokar stwierdził, że sformułowanie wypasione jest powszechne, a sama krowa jest kojarzona ze słowem wypas. Napisali też, że książolo nie zaprosił ich na odcinek i nie zapytał o ich perspektywę. Kiedy zwróciliśmy uwagę autorowi filmu, że wideo jest nierzetelne, zawiera nieprawdziwe informacje, które naruszają nasze dobra, otrzymaliśmy propozycję nagrania, z której nie skorzystamy. Z uwagi na zaawansowane negocjacje i kwestie prawne, chcemy w pierwszej kolejności wypracować ugodę, która wciąż pozostaje sprawą otwartą. Więc książolo dość szybko usunął swój film, w którym niepochlebnie ocenia pizzeria i wprost sugeruje tam, że są złodziejami. I opublikował na swoim kanale oficjalne przeprosiny dla pizzerii za nierzetelne zbadanie sprawy. Stwierdził, że powinien poznać drugą stronę medalu, a materiał wyszedł stronniczy. O powiedzenie całej historii zwróciłem się tak naprawdę tylko do jednej ze stron i to było właśnie tym błędem. Powinienem zadbać o to, żeby film był bardziej rzetelny i po prostu odezwać się też do drugiej strony. Ponadto dowiadujemy się, że sieciówka wręcz nalegała, by taki przepraszający materiał powstał. Widzimy też korespondencję pomiędzy książulem a lokalem i skontaktowali się jako pierwsi, że ich statement nie został przedstawiony w filmie, że sam tytuł czy materiał grozi w ich dobra osobiste, A książulo, zauważywszy swój błąd, chciał dać ich perspektywę w kolejnym filmie, lecz ta nie była chętna na polubowną rozmowę i zaczęli straszyć, że sprawa zajdzie na drogę prawną. Książulo też poruszył kwestię oceny samej pizzy. Stwierdził, że najprawdopodobniej pizzerii nie spodobała się opinia na temat ich produktu, bo pizza według Książula i Wojtka była po prostu słaba. Ogólnie nie widać w Książulu, żeby podczas tych przeprosin był jakiś nieszczery, ale patrząc na mowę ciała Wojtka, to wideo ma taki vibe sorry, no, sorry. Musiał naprawdę dostać poważnego straszaka przedsądowego, żeby to powstało. I pewnie nie chciał mu się ladać po sądach i tracić czasu. Na przyszłość wie po prostu, że jak źle ocenia jakieś jedzenie, to najlepiej nie zostawiać restauracją furtek na działania prawdę, a za jego stwierdzenie, że są złodziejami, zmusili go do usunięcia całego nagrania, gdzie dał szczerą opinię o ich produkcie. Też w sumie dziwny ruch ze strony pizzerii, bo mogli przyjąć jego ofertę wystąpienia na kanale i zdementowania na surowo tych wszystkich zarzutów. Zdecydowanie lepiej wypadliby pr bo ludzie w komentarzach trzymają stronę książula i uważają, że sieciówka takim zachowaniem strzeliła sobie w kolano i zrobiła większą antyreklamę. Brawo antyreklama na własną prośbę, pełen szacun ponowie tak trzymać. W cyklu jak pozbyć się biznesu w 7 minut plus brawo za PR pizza na wypasie. Gdyby im naprawdę zależało, to by przedstawili swoją stronę. Wymówka boimy się złego przedstawienia faktów jest z dupy wzięta, bo jakbyście przedstawili inaczej fakty, to mogliby dalej was atakować. Jeżeli chcesz ściągnąć film aby ratować wizerunek własnej firmy, to coś jest na rzeczy. I czaja argumentację, że ta mniejsza pizzeria miała pierwsza taką nazwę i logo, natomiast tego nie zabezpieczyli i większa sieciówka to po prostu wykorzystała. I zastrzegli sobie ten znak towarowy, mimo że założyli firmę później, więc mniejszy lokal totalnie nic nie może zrobić. Na chłopski rozum ktoś to może nazwać złodziejstwem, ale świetne prawa nie jest to takie łatwe, bo pewnie już dawno temu ta mniejsza pizzeria wygrałaby proces z tą większą. Ale finalnie i tak wiele ludzi zarzuca im. Uciszanie niepochlebnych opinii i fakt, że pizza jest po prostu słaba Więc dla ich biznesu dosyć sporym strzałem wkładano było Wymuszenie tych przeprosin od książula Popek swoje lata świetności przeżywał jak chodziłem do piątej klasy podstawówki I był ten cały boom na gang Albanii Już wtedy był całkiem transparentny jak chodzi o jego nadużywanie dragów czy alkoholu I mam wrażenie, że od tamtego czasu pozostał w miejscu nie słyszało się przez te lata o Popku ani jakimś jego ciekawym projekcie i zawsze była to jakaś afera, czy to z jego byłą partnerką, którą oskarżył o stalking, czy wyciek jego nagiego zdjęcia, kończywszy na bardzo kontrowersyjnych tatuażach na twarzy. Teraz granica jednak została mocno przekroczona, bo psychotrop udostępnił na swoim Instagramie nagranie zrobione przez samego Popka, na którym kontrowersyjny raper mówi, że jest u i zaraz jej się zdekuje na twarz. To ja Paweł Mikołajów, jestem u na chodzie zaraz i przy okazji przeleci dwa owczarki niemieckie. Dwa owczarki niemieckie. To są celkudnieski. masz owczarki jest spojebane. Niestety, widziałem to wideo bez cenzury i Popek, może nie robi tam zapowiedzianej czynności, natomiast obija p po pysku tego psa. Jest to obrzydliwe i nie wiem, czy można niżej od Popka upaść. Zastanawia mnie tylko kwestię kontekstu tego wideo, w sensie komu on to nagrał i wysłał, po co. Po wycieku nagrania, Popek szybko odniósł się do sprawy w poście na Instagramie, gdzie napisał: Kurwa, mać przegiałem, przepraszam. Oopsie. No, nie da się ukryć, że lekka przeginka wleciała. Oczywiście mamy zwalanie winy na. I nie jest z tego dumny, i ogólnie pierwotnie miał to być taki żarcik. Prawda jest taka, że mam najebany w obie podnerko, pod pork. Powiem po prostu jak było. No mi się w głowie, chciałem zrobić sobie żarcik, z yy, którego nie jestem dumny, i nieruchom żadnych owczarków, nie strałem, proszę pójść do to w komentarzach oczywiście większość osób nie kupuje tych tłumaczeń. Krzywda zwierząt to nie są żarty. Nie ma żadnego uzasadnienia na to, co zrobiłeś, i obyś za to odpowiedział. Masz dzieci i rodzinę, takich żartów ludzie nie chcą oglądać. Tym bardziej, że młodzież cię obserwuje i dajesz im przykład. Brak słów. Ale społeczność popka jest na tyle specyficzna, że chyba niektórych to w ogóle nie dziwi. I stąd mamy komentarze takie jak: Spoko popuś każdemu się zdarza, albo Kto nigdy nie s'achał dwóch owczarków i nie napisał prostytutce do ryja, niech pierwszy rzuci kamień. A co do tego przy... Tego kretyna to mam nadzieję, że tym razem ludzie nie zapomną po tygodniu, sponsorzy się odwrócą i nikt z takim za***skim wykrętem nie będzie wchodził w współpracę. A fani niech się może zastanowią, komu dają kasę do kieszeni. Typ jest obrzydliwy.